Cześć. Odczarować przywództwo. Skąd te nasze ułomności? Ostatnie miesiące to z mojej strony komunikaty, które właściwie wrzucają kamienie do ogródka liderów. Pokazują deficyty, ułomności, niedociągnięcia, braki wiedzy, jakieś niefajne postawy. Zacząłem się zastanawiać, skąd się to wszystko bierze i doszedłem do wniosku, że właściwie z wyjątkiem wąskiej grupy idiotów, którzy nie powinni nawet na spacer psa wyprowadzać, to my, liderzy, obojętnie na którym szczeblu, czy CEOs, czy menedżerowie średniego szczebla, czy brygadziści, my jesteśmy dobrymi ludźmi. My naprawdę chcemy jak najlepiej dla swoich ludzi. Tylko nie mamy czasu. Nie mamy czasu dlatego, że często ci nasi podwładni po prostu nie dowożą. I teraz ważna uwaga, to nie jest tak, że my, liderzy, jesteśmy cacy, a pracownicy nie. Albo odwrotnie, że to pracownicy są super, a my jesteśmy wyzyskiwaczami. To też tak nie działa. No świat nie jest biało-czarny albo czarno-biały. Gdzieś trzeba znaleźć ten złoty środek. Dlatego na moich szkoleniach to menedżerowie uczą się, jak komunikować się z zespołem, jak szukać w nich ich emocji, jak z tymi emocjami sobie radzić, jak ich angażować do pracy, a pracownicy poznają perspektywę drugiej strony. Jak pomóc liderom, co zrobić, żeby oni mieli mniej roboty, czytaj więcej czasu na to, żeby zrobić, żeby w naszej organizacji było po prostu fajnie. Bo wiecie, empatia i well-being to nie muszą być zupy z Azji. To mogą być sposoby, różnego rodzaju narzędzia, czy wręcz kultura organizacyjna, ale potrzeba na to czasu i pieniędzy. A tak naprawdę zaangażowania z obu stron. Pozdrawiam serdecznie w ten sobotni, piękny dzień. Wszystkiego dobrego.